Cześć i witam serdecznie, z tej strony Marcin i w dzisiejszym poradniku chciałbym podzielić się z Wami kilkoma technikami na temat tego, w jaki sposób poprawić jakość zdjęcia. Na samym początku muszę być szczery, w Photoshopie nie ma techniki, która jako tako pozwala zwiększyć jakość zdjęcia, czyli jeśli mamy małe, pikselowate zdjęcie, bardzo ciężko jest poprawić jakość tego zdjęcia i nie ma magicznego przycisku, który pozwoli po prostu, by nagle zdjęcie się powiększyło i nie miało tych pikseli. Natomiast w tym poradniku chcę pokazać techniki, które ja wykorzystuję, by tą jakość poprawić, by zniwelować te niedoskonałości i by to zdjęcie wyglądało choćby odrobinę lepiej. Także o tym jest ten poradnik. I oczywiście mam nadzieję, że wielu z Wam ten poradnik się przyda. Zanim zaczniemy, zapraszam oczywiście na moją stronę, to jest poznaj photoshop kropka p l. Sprzedaję tutaj kursy, ale na sam start zapraszam po prostu do um, krótkiego kursu wprowadzającego do e, profesjonalnego retuszu. E, nic nie kosztuje, myślę, że warto sprawdzić. A teraz już wróćmy do Photoshopa i zajmijmy się naszym poradnikiem. Z jakiegoś powodu może się zdarzyć, że będziemy pracowali nad niezwykle małym zdjęciem, tak jak to zdjęcie widoczne tutaj przede mną, o rozmiarze czterystu pikseli na dwieście sześćdziesiąt siedem pikseli. I by w ogóle myśleć o poprawie jakości, będę musiał zduplikować tą warstwę. Czyli na start duplikuję warstwę, wybierając Command lub Control i literę J razem i nazwę to po prostu kopia. Czyli ja mam widoczne y, piksele. By tego się pozbyć, będę musiał po prostu zwiększyć rozmiar tego zdjęcia. Dlatego y, przechodzę do rozmiaru zdjęcia i y, przede wszystkim dodaję tutaj jedno zero i tutaj na Resample będziemy zmieniali, zwykle tutaj będzie Automatic, zmieńmy na Preserve Details, czyli zachowanie detali, czyli powiększając postaramy się tutaj zachować detale i to również umożliwi nam tutaj poprawienie czy redukcję szumu, czyli trzymając na zero nic się tutaj nie zmieni, przesuwając wyżej tą redukcję szumu będziemy rozmywali w takim czy innym stopniu to zdjęcie. Ja w tej chwili zachowam to na zero, ponieważ jeszcze nie chcę nic tutaj rozmywać i wybiorę OK.
Czyli teraz mam to powiększone, już nie mamy tych pikseli, natomiast jakość dalej nie jest idealna. Dlatego w tej chwili postaram się zrobić kroki, które pozwolą mi poprawić jakość tej tekstury na zdjęciu. Teraz zmieniam tą kopię na obiekt inteligentny, ponieważ będę chciał pracować tutaj niedestruktywnie i te niepotrzebne rzeczy chciałbym po prostu tutaj rozmyć, te jakieś pozostałości tekstury. One nie do końca mi się tutaj przydają, dlatego ja to rozmyję. Dlatego idę do Filter, Blur, czyli rozmyj i Smart Blur, czyli mądre rozmycie. Pozwólcie, że wytłumaczę te dwa suwaki. Czyli radius to jest po prostu, można powiedzieć, zasięg tego rozmycia. Przesuwając to do stu, będziemy mieli, rozmywali wszystko, nawet piksele, które się bardzo od siebie różnią, czyli piegi i tak dalej. Natomiast threshold to będzie przepustowość tego efektu w oparciu o mocne różnice. Czyli jeśli mam ustawiony radius na sto procent, a tą przepustowość mam zaledwie dziesięć, jak widać tutaj na podglądzie, będziemy tylko rozmywali taką teksturę, gdzie nie ma dużej różnicy, natomiast tam, gdzie jest duża różnica w kolorze czy teksturze, ona nie będzie rozmyta. Natomiast kiedy przesunę ten threshold do końca, jak widać, ta tekstura będzie tutaj kompletnie rozmyta. Oczywiście ja nie chcę tego w takim stopniu, ale szukam tutaj miejsca, gdzie zachowuję wciąż piegi, natomiast ta płaska tutaj tekstura będzie rozmyta. Jako że ona mi się do niczego nie przydaje, ja postaram się tutaj zrobić lepszą tą teksturę jakiejś lepszej jakości. Wybierzmy teraz OK. Chwilę to zajmie i będziemy mieli to zrobione przed i po. Czyli mam, ja mam do uzupełnienia tutaj kilka miejsc z tą teksturą. Dlaczego pracowałem z obiektem inteligentnym? Ano dlatego, że jeśli coś będzie nie tak, jeśli chcę coś tutaj zmienić, mogę zawsze to otworzyć i nałożyć tutaj jakichś dodatkowych poprawek. Czyli mam rozmycie. Teraz chciałbym zająć się nabudowaniem tekstury, czyli coś, co pozwoli mi imitować teksturę i zrobić ją lepszą niż ta przed chwilą. Ja zrobiłem takie wideo ostatnio, więc po prostu szybko omówię tutaj kroki. Natomiast na dokładne wideo o tym, jak robić teksturę skóry, zapraszam na mój kanał. Dwa wideo do tyłu będzie o tym. Czyli by zrobić teksturę, tworzę nową warstwę, nazwę to po prostu tekstura.
By coś tutaj było i by pracować niedestruktywnie, wypełnię to kolorem szarym, czyli edycja, fill i tutaj w kontencie pięćdziesiąt procent koloru szarego. Wybieram OK i następnie mogę zmienić tryb mieszania na Soft Light, co sprawi, by ta szara tekstura była niewidzialna, natomiast efekt, który zaaplikujemy i będzie miał różnicę w stosunku do koloru szarego, te różnice będą tutaj widoczne. Jak zawsze, by pracować niedestruktywnie, zmieniam tutaj tą warstwę do obiektu inteligentnego i muszę teraz dodać szum. Szum będzie tutaj podstawą do tekstury i ten szum, ziarno najlepszy jest zdecydowanie w programie Camera Raw. Przechodzę do panelu F X i dodaję szum. Zależnie od rozmiaru zdjęcia, taką ilość szumu tutaj będziemy musieli dodać. Ja już na podstawie wcześniejszego doświadczenia wiem, że to zdjęcie jest duże, dlatego po prostu daję tutaj maksimum wartości. One mogą być zbyt duże, jeśli będą zbyt duże, zbyt małe, nie ma problemu, bo pracujemy w trybie inteligentnym, więc zawsze będziemy w stanie to poprawić. By te różnice były większe, ja dodam tutaj również odrobinę kontrastu i wybieram OK. Czyli mam szum i prawdę mówiąc, ta poprawa w jakości już jakaś tutaj jest, ale to nie jest to, co ja chcę osiągnąć. Ja chcę osiągnąć tutaj tworzenie tekstury. Dlatego ten szum przekształcam na teksturę i by to zrobić, wybieram filtr, Stylize i wybieram Emboss, czyli wydrylujemy, można powiedzieć, coś, co będzie naśladowało tą teksturę. Jak widać, ja jeszcze muszę to chyba zwiększyć, żeby ona była bardziej widoczna, żeby ona była większa, więc niech to będzie taka wartość nawet powyżej trzystu procent dla tego zdjęcia. Wybieram OK. To jeszcze nie jest to, co ja chcę z pewnością tutaj osiągnąć. Ta tekstura nie wygląda naturalnie, więc by poprawić naturalność tego, ja ją delikatnie rozmyję. Czyli kolejny, ym, kolejny filtr inteligentny tutaj będzie, to będzie rozmycie. No i patrzę, co tu będzie pasowało. Wydaje mi się, że rozmycie raczej y, wysokie, y, no coś pomiędzy dwa, może nawet trzy piksele w tym wypadku, żeby ta tekstura była widoczna. A następnie zmienię sobie krycie tutaj na delikatniejsze, żeby ona aż tutaj tak na tym zdjęciu nie dominowała. Myślę, że, że, że coś takiego będzie tutaj odpowiednie. Ok. Teraz, żeby Ta tekstura nie była oczywiście na całym zdjęciu, a żeby ona tylko pojawiała się na skórze, musimy stworzyć sobie maskę. I ta maska, kiedy tworzymy maskę, kiedy ona ma kolor biały, to po prostu wszystko, co jest na tej warstwie, jest widoczne. Kiedy odwrócimy to na kolor czarny, to będzie to niewidoczne i możemy to odwrócić poprzez wybranie Command lub Control i literę I. Czyli ja to odwracam i chcę przywrócić tą warstwę, malując białym pędzlem tylko po skórze. W ten sposób. Ja na tej skórze przywrócę teksturę, mając nadzieję, że ta tekstura będzie ładniejsza niż to, co to zdjęcie oferowało przedtem. Czyli maluję w miarę szybko, żeby tutaj nie tracić dużo czasu. Przydałby się tak naprawdę jeszcze większy, um, ta tekstura przydałaby się większej, e, większych rozmiarów. No, moglibyśmy to robić, byłoby to e, trudne, byśmy musieli zwiększać rozmiar szumu, aczkolwiek jest to możliwe. Czyli ta tekstura jest drobna, ale to nie stanowi problemu. Jeszcze odrobinę na szyi. Sprawdzam, czy to nie jest jeszcze zbyt mocne, ewentualnie jeszcze obniżę tutaj krycie, może do pięćdziesięciu, żeby nie było jakiejś przesady. No i niemal y, skończyliśmy. Jednak na sam koniec to, jak ja lubię ulepszyć zdjęcie, by rozbić to światło i y, by dodać efekt, który będzie naprawdę wysmuklał te światła. Ja lubię dodać szum y, na sam koniec, ziarno. Y, I by to zrobić, po prostu y, sprawdzę, czy ta tekstura jest tu widoczna. Tutaj jest, zdaje się zbyt mocno, więc przymaluję trochę kolorem, po prostu kolorem czarnym, by przykryć to trochę tutaj. I również na szyi myślę, że jest dosyć mocno, więc delikatniej. No i szum wspomniany na sam koniec, by szum dodać. Ja nie będę wykorzystywał w tej chwili szarej warstwy, ale stworzę sobie taki finałowy rezultat na samej górze. By to zrobić, wystarczy, że wybierzemy Command lub Control, Alt lub Option, Shift i literę E. Oczywiście te różnice, które teraz mówiłem, to zależnie od tego, czy pracujemy na MacBooku, czy na Windowsie, więc nazwę tą warstwę finał. Również, by niedestruktywnie, konwertuję do obiektu inteligentnego i ziarno chcę dodać z wykorzystaniem ponownie Camera Raw. No i to rozbije jeszcze mocniej tą teksturę, ale dzięki temu wysmukli, ukryje wady tego zdjęcia I będzie dawało jakieś wrażenie, które sprawia, że to zdjęcie ma nieco, nieco lepszą jakość niżeli na starcie, a przede wszystkim większy rozmiar. Będzie można to drukować czy dodawać na stronę i nie będzie tego efektu widocznych pikseli. Można również poprawiać tutaj teksturę, kontrast i tak dalej, natomiast z tymi rzeczami zdecydowanie ostrożnie, no bo podniesienie tej tekstury może dodać trochę takich negatywów. Nie zapominajmy, że to zdjęcie wciąż ma niską jakość, którą my po prostu próbowaliśmy tutaj ukryć, wykorzystując różne techniki. Dlatego ja to zakończę, wybieram OK i to by była całość. Mam nadzieję, że przydał się Tobie ten poradnik. Jak wspomniałem, nie jest to idealna technika i taka idealna technika nie istnieje, by po prostu z małego zdjęcia zrobić zdjęcie duże, które będzie miało idealną jakość, ale starałem się użyć po prostu te, to, co wiem, w jaki sposób ja bym to próbował tutaj poprawić. Oczywiście wspominam, zapraszam do tego darmowego kursu na mojej stronie, a już niebawem kolejny poradnik w nadchodzącą niedzielę. Dzięki i do usłyszenia niebawem.